Cześć wszystkim, z tej strony Deuter, to jest kolejny odcinek Dooma z modyfikacją, dobrze wiecie jaką. Jesteśmy na mapie pod nazwą And Hell Followed, czy jak ktośkolwiek czyta. Jest to chyba ostatnia mapa, albo przedostatnia mapa w tym chapterze, czyli w ostatnim chapterze Dooma 1, w czwartym. I dzisiaj mam zamiar już nagrać wszystko. Okej, no to może zabijmy coś. Okej, no to początek oczywiście z rozmachem, bo czemu by nie? Wow! Chyba umrę. Taki ciekawostka. Ciekawostek. Okej. A kurde. W ogóle dziwnie to się tak światło krzyżuje. Mogłoby w ogóle nie być materiałów trochę, bo ostatni odcinek Dooma, którego mapę, którą niestety, no zobaczycie sami, no jeszcze nie wrzuciłem, waży 4 giga, a internet to coś mi się coś psuło, znaczy dokładnie tym się naprawił internet, bo no mam osiedlówkę i ogółem miało być tak, że miałem mieć internet 2.1, tak? A miałem 25,2, więc takie trochę więcej niż powinienem mieć. O kurde! I ała. Skopa. O, i zginąłem. I po prostu nagle się coś spsuło i aktualnie mam 1,1. 1,1. W sensie download i upload. O kurde. Nie strzelaj we mnie! Nie! Ale uniki! Ale uniki! O kurde, dawno nie nagrywałem. Trochę już mogłem wyjść z rytmu nagrywania. No okej. To znowu jest takie chamskie te? O nie. O Jezu. Ale chamskie pułapki są na tej mapie, naprawdę. Nie podoba mi się to, że mamy takie coś, że tutaj niby nic nie ma, tak naprawdę jest. To jest paskudne. Nie podoba mi się to w ogóle. W ogóle ciekawe, czy duża mapa. Oła. Aha, i co do ostatniej mapy, to tak, zobaczyłem to, co obiecałem i moim zdaniem mapa była trochę źle zrobiona, kurde. Bo jak jest teleport, no to on powinien teleportować w jedno miejsce, a nie w cztery. To mi się, nie wiem, głupio, głupio zrobione, nie podoba mi się, nie podobało mi się. Wow, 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 fis. Czyżby jabłuszko? Tak, no takiego tutaj? Tak, jabłko, jabłko, jabłko. Zdrowiutkie, świeżutkie jabłko. Trzeba coś z nim... O, patrzcie, co mamy w ogóle, nawet nie, już zapomniałem o tym, że mamy dwurureczkę. O, ale się pięknie rozprysło, o tak, kocham. Normalnie kocham.
O, nie wiem, czy w ogóle coś widzicie, bo jest ciemno. Ja też mało widzę. Tutaj będę jeszcze mniej widział. Ale to zrobi taki klimacik, nie? O, taki już tutaj nie wiemy, co się stanie. <gasps> Oczy. O, tutaj w ogóle w ciemności lepiej widać potwory niewidzialne, czyli świnkę niewidzialną, która jest niewidzialna. Tak. Tu coś jest, tu coś jest, tutaj coś jest. Ale co? O, kula. O wow, wiedziałem, wiedziałem, musiało coś takiego być, musiało. Myślałem, że to jest po prostu jakiś secret odkryłem czy coś, ale nie. Oczywiście, że pułapka. Jakbym wiedział, że to nie jest secret, to na 100% podejrzewał, że to pułapka i bym wyciągnął rocket launchera pewnie. Wow, w ogóle mnie nie trafili. Ani razu. O nie, trafili mnie. Chociaż nie, nie trafili mnie. No teraz dopiero. Ja bym się śmiał, gdyby to była druga pułapka jeszcze. No nie, no raczej takich świństw już nie robią. I bardzo dobrze, bo to by było już przegięcie. Okej, mamy niebieski klucz. Klacz. O Jezu, się przestraszyłem. <laughs> Więc domyślałem się, że coś takiego będzie, ale nie. Musiałem się przestraszyć. Ale z mnie pipka. Okej. Okej. Muszę się podrapać. Okej. To jest pułapka. Nie, nie jest. Yellow key. No cześć, witam, panowie. Co wy tutaj robicie? Siedzicie sobie? Shotgunmany. Okej, tutaj jest taki szatański znaczek. Icon of Sin chyba. Chociaż nie wiem, czy to jest Icon of Sin. Czy w ogóle dobrze to czytam? O, w ogóle apteczki nie zauważyłem tutaj. W ogóle ładne światła. Całkiem takie podstawowe strasznie. Ale dobra, nie będę się tutaj rozwodził nad aspektami tej mapy, w sensie jak została wykonana. Ja. Okej, znowu to jest to, tutaj już chyba trochę tak pamiętałem, bo lekko się tylko wzdrygnąłem. O, cześć. O, cześć! O, ale w ryj dostałem ostro, ale w ryj dostałem. Cześć, Abusio! Ty też dostaniesz. Nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę nie wiem. Robię cokolwiek, byleby coś robić. Oho. A więc tutaj takie rzeczy. Tutaj zabijemy tego pana, bo on będzie potem nam przeszkadzał na pewno. Sure thing! O Jezu, ale uniki z Afryki normalnie. O Jezu, o Jezu, co tu robisz? Ja tu ci nie chcę w ogóle. No zgiń wreszcie, ty niedobry baronie. Zginął chyba, mam nadzieję. A tu nagle przyjdzie. A, nie zginął. No ile w niego muszę wystrzelić tych kulek? Zaraz mi się skończą. Okej, już. No w ogóle po co do nich strzelam z broni, która ma taki duży rozrzut? Toż to jest marnowanie. Ała, w ryj dostałem to tak z całej siły.
Może powinienem na początku zabić pana odpowiedzialnego za strzelanie we mnie, bo to jeszcze mogę uniknąć, ale strzelanie do mnie niezbyt, jak mi się wydaje. Nie zabiję go chyba tak. Znaczy, no nie no, zabiję, ale trochę to potrwa. O Jezu. Ale będzie chyba warto. Aż trójklikiem sobie postrzelam. A, trójklikiem wolno. Wolniej. Niż jakbym klikał. Czyli mam bardzo wyćwiczone palce. He, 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 he. Ale żarcik. Okej, niech druga też fala przejdzie. Okej, mogę już znowu wyjść, ale tam w ogóle krwi się za nim na... O, ubrudziłem mu ścianę normalnie. No cześć. No witam. Co ja tutaj robię? Co ty tutaj robisz? Nie? Nie. Okej. Mamy chain guna. Coś do mnie strzela, pruje. Skąd tu się wziąłeś w ogóle, lol? Może on we mnie strzelał? Może, można. Tu pewnie jest sekret na tych filarach, że jak się kliknie dobre tego, no to wiadomo. Tak mi się bynajmniej wydaje. O kurde, zapomniałem, że bynajmniej to przeczenie, przepraszam. No, tak mi się nie bynajmniej wydaje, o, chyba tak jest poprawnie. Nie wiem, tak jakoś mi weszło w nawyk, że mówię, o kurde, tu już byłem. A się, nie wiem, zaciąłem się normalnie jak Windows Vista. Gdzie ja mogę teraz iść? Tu. Zacnę. O Jezu. Tak, to jest ostatnia plansza. Chyba sobie właśnie dostałem przebłysku, gdy dostałem z tego czegoś. Jezu, co to było? Jakieś straszne dźwięki. Chyba zabiłem. Tamtego mogę już zaraz zabić. I tutaj będzie dużo rakiet, z tego co pamiętam. Więc możemy pokorzystać. Giń, jabol. Jabol, giń. Giń. O, dostało prosto w swoje piękne oczko, jak się pięknie rozprysło. W ogóle bardzo mi się podoba, jak rozpryskuje się to oczko. Tak, z takim widać, że z taką siłą. Że nie żałowali jej krwi. O Jezu, a co ty tutaj robisz? Po co ja w ogóle w nich strzelam? Przecież nie gram. O, zabili mi kolegę. Czyli to, no nie wiem, no. No kurde, gdzieś wpadłem. Oj, nie mamy już shotguna. Więc możemy zabić nogą, na przykład. Tak, nie wiem. Sugestia z mojej strony, mam 8 HP, bardzo dużo. Normalnie szaleństwo. Nie, bardzo szaleństwo, bardzo, bardzo wręcz. Okej, jakieś teleporty, z których na pewno nie chcę korzystać aktualnie.
Zgiń, dziękuję. O nie, o nie. Czeszencję. Panie czaszka. Mogę to otworzyć? Mogę. O kurde, to wygląda jak exit normalnie. Ale wiem, że to nie jest exit, to pewnie jest jakaś pułapka, w której mnie zabiją, więc... O tak wskoczę. Aha, okej. I tu pułapka. O kurde, nie. O kurde, no normalnie się zdziwiłem. Nie ma pułapki tutaj. O kurde, tu wszędzie są czaszki, ja nie lubię czaszek. Takie wnerwiające potworki. Mamy w ogóle wszystkie już klucze, więc luz. Uuu. <gasps> Co się stało? No co się stało? O kurde. Ale good pułapka, można przejść normalnie przez te kraty. LOL XD normalnie. Tyle powiem. Yellow key, a to jeszcze nie zabrałem go. Okej, to... O ja, o cześć, czaszka. Ty mi tutaj nie fikaj. A ty co tutaj robisz, co? 4% HP. To i tak mam dużo. Nie? Bardzo. Chyba się wrócimy. Czy nie, może nie? Skąd ja w ogóle miałem czerwony klucz? Aha, bo tu można podejść i go normalnie wziąć. Okej, spoko. Dobrze się spostrzegłem, bo inaczej byłoby źle z nami wszystkimi. Umarlibyśmy i w ogóle im nie wiedział, gdzie iść. Okej. No cześć wszystkim, tutaj zaraz zginę, zobaczcie jak ginę, patrzcie, patrzcie. O. Czyli tam nie idziemy, bo tam się nie opłaca. No w ogóle po tej serii mam zamiar od razu zacząć nagrywać Dooma dwójeczkę, jest także z modem brutalnym, nie myląc z analnym, bo to jest w ogóle co innego. Okej. Tak, może nawet jeszcze dzisiaj zacznę, bo to chyba ostatnia mapa, ale chyba, nie, znaczy nie jestem pewny na 100%, tak? I patrzcie, patrzcie na to, lol. Tu można przejść, he, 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 ale żarcik, nie? Nie wiem, co to ma znaczyć w ogóle. O, ale super. Okej, rozumiem, czemu można przejść. Ale to jest fajnie położone, bo on teraz nie można trafić. Normalnie w Doomie musieliśmy do niego tam wyjść. To wiecie, co zrobimy? Bo tej nieśmiertelności nie wykorzystamy. To po prostu pokonamy go z piąstki. Co wy na to? Bardzo dobry pomysł. Nigdy nie widziałem, jak cyberdemona się zabija z pięści. <gasps> O Jezu, on jednak może nas pocisnąć. No chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Będziesz się czuł bardzo źle, gdy jakiś człowiek po prostu zabije cię z pięści, co? No ale trochę nas odpycha, więc będzie trudno może. Trudno znaczy się.
No, zgin, zgin, zgin wreszcie, bo mi się zaraz skończy nieśmiertelność. I co wtedy będzie? O jest, lejemy go po pośladkach. Ciekawe, czy mu przyjemnie, czy coś, nie wiem. O kurde, chyba zginiemy. Chyba tak. No, zginęliśmy. Kurde. Ale fail. Okej. Spróbujmy coś tak schować, a nie bij nas. I trochę go poleczyć z BFG może. Łapaj. Jeszcze jedną kulkę łapaj. I jeszcze jedną kulkę łapaj. I jeszcze jedną kulkę łapaj. I jeszcze jedną. O kurde, zabity. No niestety nie pokonamy go z pięści. No bo, no kurde, tak trochę, nie wiem, o, bym wziął to, co, może nam się jeszcze przydać, nie? Taka fajna, potrzebna muzyka w tej mapie jest, taka. Okej, jakiś mapa, mapa, o kurde, sekret w ogóle, lol. No cześć, sekret. Hello, sekret, nice to meet you. You too. O kurde, jesteśmy tutaj, tak? Aha, czyli tak musimy się wrócić. Dobra, to może weźmiemy już tą kulę, bo nie wiem, bo tak. Może się przydać kiedyś. Szkoda, że to nie jest jako item, że można jej użyć, ale no chociaż no, byłoby trochę za łatwo. Bo było o wiele za łatwo, racja. I teraz przez tą kulę nic nie widzę, seriously. Wy też pewnie nic nie widzicie, widać jakby, nie wiem, jakby ktoś... Nieważne. No i gdzie mam iść? Tu? Nie, nie tu. Może gdzieś... Okej, kończy się nareszcie. Już się nie mogłem doczekać normalnie. A tu byliśmy. No to tam. Tu? Gdzieś, o tu. Tak, tu. Save'ik. Mamy teraz więcej życia niż wtedy. Możemy wyjść i szerzyć zło. Może to zrobimy rocket launcherem, bo mamy do niego najwięcej amunicji, a i tak za niedługo kończymy Dooma 1, więc warto by było jednak jakoś zbyt dużo tych nie zostawiać. No gin, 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 spokojnie, spokojnie. Wow. O, wow, dostałem w ryj. Się zapatrzyłem za okno, bo ktoś tam szedł, a ja nie wiedziałem, kto to i myślałem, że to jakiś morderca już mnie namierzył i chce mnie zabić, bo jestem taki strasznie sławny. Na przykład. Taki przykład tylko dam, nie? Nie, żeby to była prawda. I nie, żebym dawał pomysły. Okej, i się pięknie rozprysnął. Rozprysnął się. Kurde, następne jabłko. O, na hita zeszło. I czaszka też. Nie, nie żałujmy jej. Niech wreszcie poczuje, co to damage. A, ty też. Oni też się fajnie rozwalają, jak się im rakietkę puści. W ogóle pójdźmy tu dołem, może. Taki mój fajny pomysł. My little pomysł, my little pomysł.
O, nie, nie zostawiaj mnie, winda. Okej, to chyba nam się bardziej przyda czwóreczka lub trójeczka lub no piąteczka najlepiej. Nie, trójeczka. Tak, trójeczka, trójeczka. Nie ma to jak trójka. O, good. Same fajne rzeczy. Ciekawe, że doskoczymy stąd tam na drugą stronę. Powinniśmy. W ogóle tam pewnie się da przejść, więc to nie będzie chyba cheatowanie. Oczywiście, że nie. Chyba się da. Tak mi się wydaje. O, cześć. O, patrzcie, czerwone kraty. To czyli to trzeba chyba iść. Tak mi się wydaje. Otwieraj się. No, pewnie trzeba iść, tak, no na pewno, bo jakby byśmy się dostać na drugą stronę niby. O Jezu. No, do góry, do góry, do góry winda. Nie chcemy przecież zginąć na windzie, bo to było takie trochę lamerskie, nawet nie trochę, tylko bardzo. Okej, ktoś tu się tutaj... Oczywiście baron, baron, bo jakby kto inny. Mógłbym w ogóle go pocisnąć z piąstki, tak for fun. A pewnie, czemu nie? Hehehe, tak dla żartu, nie? Żeby się poczuł, że go ktoś z pięści zabił. Zgiń! O, jest, pięknie. Pff, o, w dupę mu wsadziliśmy chyba rękę. I wyciągnęliśmy jelito grube, czy coś takie. Obrzydliwy żart. Z serii obrzydliwe żarty Deutera. Okej, no to się tam robi. Zgiń w końcu, proszę cię, bardzo. O, życzę komuś śmierci, jak nieładnie. Możecie słyszeć teraz, może ktoś się dobija do drzwi, ale nie zwracajcie na to uwagi, naprawdę, nie warto. Już? Koniec? Jak to koniec? Koniec? Ale to nie jest koniec wszystkiego. Na pewno nie. A więc co, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, cześć do następnego odcinka. Chyba E4M8. Nie widzę innego wyjścia. No to co? Cześć!